Siema, na moim community znajdziecie mody, skiny oraz różne dźwięki i citizeny z odcinka, link w opisie.
Poddaj się.
Mam na sobie nowy sweter.
Leżę.
Trendsetter.
Da się podać.
O, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt F P S zamiast siedemdziesięciu będzie.
Wypierdalaj, dzieciaku.
Fajnie. O.
Czaj, że mnie piątka poddaje na dokach?
Ja pierdolę.
I to nawet nie było słychać, ale zaczęli nakurwać, to wysiadłem.
No.
Leży jeden.
E, plecy, plecy, R D M, plecy.
Dobra, R D M, R D M.
Leży drugi.
Ty mordo, nam robimy R D M, a nie widzisz kurwa z tyłu?
Ale mam to w plicie, poddaliście mnie, to do was dudnie.
Super kurwa. Za chwilę ci zapierdolę, zobaczysz, pa.
Na trzeciego, na trzeciego ogółem.
No pewnie na trzeciego, jak wasz ziomek podał to Audi.
Leży czwarty.
O, Koniecznie to przyjmę, pa.
Poddać. O kurwa.
Dam ci wyjąć.
Nie było jeszcze restartu, nie?
Nie. Nie da wysiąść, nie? Śmieć jebany.
A dobra, nie, dobra, nie.
Czy nie?
Czemu? Podam Debil.
Królik.
Ja laga mam, o nie mam, dobra.
Leży.
Nice.
O, ja sobie tędy wybiegnę.
Tu pod most, pod most.
Ja jestem od strony mostu, na górze. Leży jeden.
Leży drugi.
A to jego, oj chuj.
Leży! Ej, wyjebałem jednemu!
Nie dziwię się.
Plecy masz, leży kolejny kier... Ej, na mnie, na blisko.
Na tobie to znaczy? A.
Leży. Serio, trzy na jeden, kolega poddajesz, po co?
Ale kogoś wyjebałem, człowieku.
Ale świnia tu.
To akurat dwójkę chyba, ale trudno.
Jebać świnie, jebać świnie.
Gdzie jesteście?